Siemanko kochani. Czekajcie, złapię ostrość. Witam Was w kolejnym vlogasku z Holandii. My znowu robimy remonty. Zaczynamy nowy tydzień, mamy jeszcze w tym tygodniu urlop, także lecimy już z takimi grubszymi remontami. Za chwilę przychodzi gość robić nam, gładzić ściany na dole. Pojutrze będą robić podłogę, także już się zaczyna na grubo. A ja mam w planie dzisiaj na podwórku trochę podziałać, ponieważ jest bardzo ładna pogoda. No i wszystko Wam pokażę, zobaczycie co będzie. Zapraszam Was, robaczki, do oglądania. Pamiętajcie o subku i lecimy z tym. Skończyliśmy już ganek, to znaczy nie do końca, no bo jeszcze potrzebuję pomalować te listwy na czarno, ale ściana jest gotowa, zobaczcie efekt. Nie ma już tego brzydkiego turkusu, tylko czarny, klasyczny. To chciałam odkleić od tych drzwi, ale jest przyklejone na taką piankową taśmę dwustronną i nie da rady, ponieważ będzie za dużo oddzierania tej taśmy później. Dobra, robaczki, lecimy z robotą. W salonie gładzi się podłoga, ja obklejam ściany, a Adrian czyści kostkę przed domem. Zobaczcie to. A moja misja na dzisiaj to chcę tamten kąt ładnie wyrównać, wyplewić. Tą tuję chciałabym przesadzić sobie tutaj, ponieważ tam ona mi zawadza, tutaj będzie ładniej. Dobra, mam nadzieję, że mi się uda i jeszcze chcę tu ogarnąć. Pokażę Wam, jak idzie gładzenie ścian. Przepięknie, tutaj już jest tyle zrobione. <laughs> To będzie, jest jeszcze półka roboty i trochę ciężko idzie. To jest takie głębokie, to jest dużo pije, trzeba się dużo ponacierać. Ale już jest ładnie. Adrian działa przed domem, ja się zabieram tam za robotę. Salon się gładzi, jest gładzony przez Adama, także aktywnie dzisiaj. Dobrze, że już nie pada, bo przed chwilą padało. Króliczki hasają, gołębie latają, także jest pięknie. Oj, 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 ale się zmachałam. Wykopałam tuję, wykopałam pod nią dziurę. Teraz pora ją tam wsadzić. Ale to jest ciężkie. Kurwa.
I przenosimy się do piątku. Mamy dzisiaj piąteczek, urlop nam się prawie kończy, został jeszcze tylko weekend, no i dzisiaj. No i niestety powrót do rzeczywistości, ale o tym na razie nie myślimy. Misja na dzisiaj to pomalować górę, dokończyć malować górę. Tam jest do pomalowania jedna ściana, która będzie musiała być malowana dwa razy i jedna ściana, którą trzeba domalować jeszcze jeden raz. No i będzie koniec. No i posprzątać, ale nie wydaje mi się, że skończę to dzisiaj, ale to już jest ogólnie nasza ostatnia rzecz, jaką mamy do zrobienia na tym urlopie. Ja dzisiaj również jadę na paznokcie, no i mamy w planie pojechać do Niemiec, ale nie wiem, czy nam to wypali. Jak nie dzisiaj, to jutro. Nie, tak lepiej. Nie? Z tej strony lepiej. Dobra. Robaczki, chata ogarnięta. To znaczy jeszcze jedną warstwę trzeba będzie położyć na tym małym jutro, ale to już jest koniec i tylko ogarnąć, a ja jadę na paznokcie. Zmieniam to na coś piękniejszego. Ja już jestem po paznokciach. Mam przepiękne paznokcie. Wbijajcie sobie do mnie na Instagrama, to tam zobaczycie. Bardzo Wam mogę polecić Anię, ona robi przepiękne paznokcie ze ślicznym kształtem i wszystkie zdobienia, jakie sobie wymyślicie. Tutaj macie napisane, co to za Ania i gdzie ona urzęduje, a ja idę na chatę. Naprawdę przepiękne są te paznokcie. Jesteśmy na skateparku w Niemczech i pokażę Wam świetną opcję, której w Holandii jeszcze nie widziałam. A mianowicie jest to skrzynia, w której jest sport equipment, w razie czego gdybyście potrzebowali, nie macie swojego. Wystarczy zeskanować ten kod, zrobić sobie konto, no i możecie wypożyczać sprzęt. Są tutaj piłki, deskorolki, rolki, naprawdę jest tego bardzo dużo. Świetna opcja, serio. Siemanko w sobotę, my witamy się z Wami z Niemiec. Jesteśmy już na skateparku, później wybieramy się na zakupy, później wbijają znajomi, więc robimy grilla, ale tak jak zwykle wszystko zobaczycie. Zasłaniam trochę oczy, bo słońce razi świeci jak szalone. Pogoda jest przepiękna.
Ale mamy piękną dzisiaj pogodę. Jest nie wiem ile stopni, z 24, coś takiego, ale odczuwalna po tym zimnie, no to to jest jak 30. Coś pięknego. Wiaterek delikatny wieje, ale taki delikatny. I fajnie, bo tylko takie te białe, białe kwiatuszki z drzew spadają, więc jest fajnie. Naprawdę bardzo przyjemnie. Serio, ja się czuję jak na wakacjach. I nie wiem dlaczego, ale w Niemczech ja to się w ogóle czuję jak w Polsce, bo tutaj jest tak bardziej polsko, bardziej zielono, te budynki są takie bardziej polskie. Ja się tutaj czuję jak w Polsce, na wakacjach i nawet tak pachnie. Fajnie. Mówiłam przed chwilą, że tutaj ten Nettal cały przypomina mi Polskę. No i jak sami widzieliście, są tutaj nawet polskie napisy i polskie ogłoszenia.
Ty?
Jesteśmy już pod Lidlem, ale jest dzisiaj piekielny ruch.
Ty jak to?
Mordeczki moje kochane, wiecie co? Pakowaliśmy się pod Lidlem do samochodu. No i ja już normalnie przed chwilą miałam łzy w oczach i gęsią skórkę. Podeszła do mnie dziewczyna i rozpoznała mnie, mówi do mnie, to pani jest z TikToka? No i rozpoznała mnie z TikToka i dzisiaj rano w Venlo też rozpoznała mnie dziewczyna z Instagrama. Mówi, ej, ja cię znam z Instagrama. Ale fajnie, normalnie mi aż łzy w oczach stają, duma tamuje oddech. Jestem tak szczęśliwa wtedy, że wy nie macie pojęcia. No, to tylko tyle chciałam powiedzieć. Wróciliśmy już do domu, zakupy rozpakowane, mięsko na grilla zamarynowane, a my bierzemy się teraz za ogarnianie tutaj tej przestrzeni, bo Adrian chce wnieść telewizor, ponieważ będziemy galę oglądać. No i co, i mam nadzieję, że dzisiaj zdążę jeszcze z montażem. Obym zdążyła. Zdążę na pewno.
Nie sądzę.
Już. To musisz to na górę wnieść.
O Jezu, na pewno nie.
To ja nie wiem gdzie.
To się tu było.
O, okej. Boże, jaką mam fryzurę jak stara babcia. Ej, zobaczcie to. Pamiętacie, jak kilka odcinków temu pokazywałam wam króliki i one się prały? Zobaczcie, co się dzieje teraz. One teraz żyć bez siebie nie mogą. O Boże, ślicznotki dwie. Ojajaj. Przytulasek? Ej, to trzeba będzie donieść krzesło, bo Alicji i Marka stąd nie zabieramy.
Mm.
Zobacz.
Dobra, kochani, ja kończę tego vlogaska, ponieważ chcę na jutro rano zdążyć z montażem i zdążyć, zanim znajomi przyjdą. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. To był taki randomowy vlogasek. No bo remontowaliśmy, więc za bardzo nic ciekawego się nie działo. Ale nadchodzi, czekajcie, czekajcie. Także zostawcie subka, będzie fajnie. Już jest w sumie fajnie na kanale. Mi się podoba. <laughs> Dajcie znać, czy Wam też się filmy podobają, co o nich sądzicie i widzimy się w kolejnym filmie. Cium!